Najpierw zaczęło się generalnie od tego, że e, Azjaci no, mają małe pieski, bo na małych powierzchniach mieszkają, jest bardzo duże zagęszczenie ludności, mają malutkie mieszkanka, maluśkie pieseczki, więc y, te pieski sobie zaczęli ubierać y, w ubrankach, tam się inaczej traktuje trochę te psy, inaczej się podchodzi do nich, więc golili bardzo krótko, na przykład dziesiątką ciałko, yy, cały kadłubek bez tutaj żadnej firaneczki, po to, żeby móc tego psa ubrać, żeby to się nie kołtuniło i żeby dobrze yy, wyglądało. Yy, zostawiano długie dzwony na łapkach, także przycinane tylko od dołu, yy, długi ogonek yy, i ewentualnie długie uszy, żeby było takie wrażenie laleczki z kucykami, albo jeszcze też do tego kucyk na główce. Na początku też higiena była ważna i wygoda, więc wygalano policzki tutaj dziesiąteczką, czy wręcz jakąś wykończeniówką. To sprawiało nie tylko kwestię wygody, ale sprawiało wrażenie malutkiej główki i mocno podkreślonych oczu, tak, że tu przy tych oczach nie było w ogóle sierści, rzęski króciutko, wszystko bardzo, bardzo, bardzo tutaj oczy odsłaniano, żeby były jak największe. Maciupki pyszczek tutaj bardzo mało na brodzie, ewentualnie troszkę większe wąsiki okrągłe. Wówczas ta główka jest maciupka. I tutaj można wtedy tak zostawić dłużej, dłuższy kucyk, żeby była twarz dziecka, twarz laleczki, dziewczynki, ale, ale taka właśnie maciupeńka, bardzo drobna, delikatna, duże kontrasty, tak? Czyli jak zostawiamy tu długo, to naprawdę długo, a nie, że tylko tam troszkę. Ale oczywiście, no, ludzie są kreatywni, każdy ma swój gust, więc to się robi bardzo, bardzo, bardzo różnie. <clears throat> Teraz na przykład byłam na szkoleniu z Chińczykiem i w Chinach już od około dwóch lat jest taka moda, że w ogóle się nie wygala e, policzków, a hoduje tu też długi włos, tak? Czyli tutaj przy oczku jeszcze i cały polik jest zapuszczany, także to się łączy z uchem, niezależnie od rasy. Eee, długie kucyki i ten kucyk może iść aż od samego nosa. Aż stąd zapuszczany długi włos. To mocno skraca kufę, oczywiście to wtedy trzeba dbać, tak? I aż z noska zostawiane do kucyka zapuszczane. Ciekawie to wygląda, troszkę przysłania czasami oczki, więc te oczki się takie małe wydają.
A ciekawe, czy psa to nie ciągnie, nie? Bo jednak wiesz, no kucyk wypinasz,
Od nosa.
Zależy, jak
nie?
No trzeba z wyczuciem na
zepniesz.
No, no.
pewno, nie?
Ciekawe, czy się nie ciągnie.
Myślę, że to też jest kwestia przyzwyczajenia, tak jak ludzka głowa się przyzwyczaja, że jest kucyk upięty.
No i to jedynie może być y, jako tako wyglądać wtedy z krótkonosych psów, no bo jak masz długi pysk, no to już tak nie zrobisz.
No tak, y, wiesz, nie, to nie zraża mnie jakby sam wygląd, tylko chodzi mi o to, że jednak są te mięśnie, które tutaj, wiesz, napinasz, nie?
Specyficznie dość. Ale myślę, że te cebulki też się właśnie tak odkształcają czacają z czasem, nie?
Ciekawe jest.
Że się tak ustawiają i...
No bo jednak jak tu się przyzwyczaja, wiesz, o co chodzi, nie?
Tak.
No ale jednak pociągnąć to do góry, to takie zastanawiające jest trochę, no.
<laughs> Ciekawe jest, no trzeba było psa zapytać tak naprawdę, nie?
Myślisz, że odpowiem?
Nie? Nie, nie wiem, ja, ja to ja zawsze tam próbuję, nie?
No ciekawe.
<laughs> Także tak, także tutaj jak najdłuższe, jak najdłuższe, wszyscy tam chcą. Tam prędzej się ktoś obrazi, że jest za krótko, aniżeli że za długo, nie? Tutaj naprawdę te dwudziestocentymetrowe łapy zostawiają od góry. No tylko jest krócej, krócej na tych pleckach. Mm, z uszami też tutaj różne historie. Jedni zostawiają i przód, i tył jak najdłuższe. Jedni tutaj troszkę sobie skracają, albo mniej, albo więcej też, nie? To też zależy od budowy psa, tak naprawdę. Jak jest coś z psem, jakaś asymetria, ma mniejsze ucho, czy nie ma oka, to też wtedy fajnie fryzury asymetryczne wyglądają. I tam jest, no generalnie inne podejście, bo jest tak, inne podejście do psów i w ogóle inny kraj. Chiny same są, nie wiem, czy nie większe od Europy, a przecież jeszcze jest Japonia, Korea, Wietnam yy, i oni wszyscy się bawią.